Jesteśmy w trakcie działań ratowniczych. Na miejscu jest piętnaście wozów bojowych, około dziesięciu jednostek straży pożarnych, sześćdziesięciu ludzi. Duże zniszczenie, jeżeli chodzi o drzewostan. W Grabowie zerwane dwa dachy, trzy, trzy dachy. To jest ulica na, na Młynie, ale dach przerzuciło dwie ulice na ulicę Wodną i część tego dachu spadła na prywatną posesję. Następnie przy budynku plebanii też zerwało dach oraz na ulicy piętnastego sierpnia. Na ten moment mam takie stuprocentowe informacje.